Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest profesor doktor habilitowany nauk medycznych Krzysztof Buczyłko, alergolog, laryngolog z Centrum Alergologii profesora Krzysztofa Buczyłko.
Witam serdecznie, dziękuję bardzo za zaproszenie do Radia Parada.
Panie profesorze, zgaga jest popularną dolegliwością, jednak bardzo uciążliwą i mimo iż zgaga to objaw chorobowy, sporadycznie pojawiająca się uważana jest za zjawisko fizjologiczne.
Zgaga to musielibyśmy trochę sprecyzować, bo pod tym słowem różni pacjenci, różni lekarze troszkę co innego rozumieją. Ale na ogół jest to jakieś takie, jak pani redaktor to odczuwa, drapanie w gardle, uczucie goryczy, czy coś podobnego.
Tak, to są właśnie takie, tak jak pan powiedział, takie dolegliwości jak gorzki smak w ustach, nudności, problemy z połykaniem, wymioty, puste odbijanie, chrypka, ciągłe chrząkanie.
Mhm. Aha.
To są takie objawy.
I te wszystkie objawy już kiedy używamy słowa odbijanie puste, chrypka, chrząkanie, te szczególiki tego zjawiska zwanego potocznie ogólnie zgagą i to gorzkie odbijanie, które jest zasadniczo to głównym cechem, to te wszystkie wymienione symptomy, które odczuwa pacjent i o których słyszy lekarz, mogą być według mojej oceny niemal w połowie przypadków alergiczne. I to muszę to rozwinąć. Przyczyną takiego stanu może być spożycie przez pacjenta jakiegoś pokarmu, który jest uczulający w mechanizmie natychmiastowym, czyli połykam i zaraz mi tam klucha robi się w gardle, szczypie, swędzi, przeszkadza, no i wbija się gorzko. Albo w mechanizmie późnym mamy dwie alergie, najkrócej mówiąc na potrzeby dzisiejszej audycji, alergię szybką, wczesną, czasem groźną i alergię powolną, późną, zwykle mniej groźną. Ale jak podam szczegóły, to przykładem tej alergii powolnej, mniej groźnej, dokuczliwej, jak nie wiem co, jest na przykład uczulenie kontaktowe, nazywają lekarze, albo typu czwartego, mówią inni lekarze, na kolczyk w uchu. To jest dolegliwość dotycząca co dziesiątej pani albo częściej, co 20 pana albo częściej. No i wiadomo, mamy kolczyk w uchu, to nam przeszkadza, obiera nam to ucho, to zdejmujemy ten kolczyk z niklem i kupujemy sobie, lub on nam kupuje złoty kolczyk i przestaje nas uczulać. I wydawało się, że koniec tematu i tak jest dla wielu lekarzy, ale ja jako alergolog powiem do radiosłuchaczy, że jeśli ktoś ma taki prosty objaw, albo ma jego mama taki objaw, albo babcia, to krewni tej osoby mogą reagować na nikiel również w pokarmach. I tu się zaczynają prawdziwe schody. Bo jakie pokarmy zawierają nikiel? Ano proszę, herbata, zwłaszcza zielona, czekolada, pyszna przecież, ale także migdały, które niektórzy próbują zażywać na zgagę, Różne ziarenka, pesteczki, różne koncentraty pomidorowe, te wszystkie substancje zawierają sporą ilość niklu, a najbardziej to się kłóci z takim potocznym odbiorem, że dietetycy nam zalecają z różnych innych powodów, żeby jeść pieczywo gruboziarniste czy pełnoziarniste.
No, to jest jakby moda w tej chwili, nawet bym powiedziała taka, że te produkty zdrowe, czyli te herbatki, te ziarniste pieczywo i jeszcze inne produkty, które uważane są za bardzo zdrowe, nie dla każdego są bardzo zdrowe.
Otóż zgadzam się. No więc właśnie, mówimy o zdrowych produktach dla super zdrowych ludzi, ja to popieram, ale jest pewna grupa, ten właśnie co dziesiąta czy co dwudziesta osoba, no to 10% populacji to dużo, która na te rzekomo zdrowe produkty, tak jak owsianka, która dodaje się, że jeszcze może odchudzać, ale owsianka ma dużo niklu, bo to jest przecież zgniecione ziarenko. Wszystkie ziarenka mają na powierzchni taką otoczkę z metalu i jak ktoś ma na ten metal nadwrażliwość, to będzie miał objawy nie od razu po zjedzeniu, tylko na przykład jutro albo wieczorem i nie wszyscy to kojarzą. I to jest ta ważna sprawa, bo alergolodzy i pediatrzy rozpoznają wiele chorób wiążących się z układem pokarmowym, które nazywamy niezależnymi czy niezależnymi od alergii natychmiastowej. Lekarz powie nie IgE zależnymi, bo to słówko IgE, jak immunoglobulina E jak Ewa, to jest ta alergia natychmiastowa. Natomiast w alergii kontaktowej, tej na nikiel i podobne metale występujące w różnych substancjach typu klamerka, kolczyk, ale też w pokarmach, to one wywołują reakcję poprzez kontakt z komórkami odpornościowymi człowieka i ten kontakt wymaga paru godzin, dlatego następuje po dniu czy czasem po dwóch. Dużo ciekawsza rzecz i częściej rozpoznawana i częściej spotykana, zwłaszcza u dzieci, jak chodzi o tą zgagę, czyli po lekarsku refluks, to jest alergia natychmiastowa u dzieci. I tu może być, tu się część Państwa zdziwi, bo kojarzymy alergię na mleko i mamy mlekozastępcze preparaty bez laktozy i tak dalej. Tymczasem te objawy refluksu i zgagi mogą powstawać po jedzeniu takich rzeczy dość nieoczywistych, a ogólnie uznanych za zdrowe, jak marchewka, jak jabłko czy jabłko z marchewką. I czasem zależy, czy to jabłko jest obrane ze skórki, czy nie, ale generalnie w tych wymienionych przeze mnie przykładach marchewki i jabłka, więc pierwszych jakby stałych pokarmach dziecka, znajduje się czynnik, który nazywamy białkiem uczulającym w brzozie. On ma kod łaciński od bet, czyli betula, po łacinie brzoza, verrucosa V, od BV1 i używam takiego słowa BV1, ale chodzi mi o białko chroniące pyłek brzozy przed rozmaitymi szkodnikami. I to białko potem wędruje sobie i w z pyłku leszczyny, z pyłku olchy, wszystkich pyłków wszystkich roślin do ich owoców. I znajduje się jako ochronny czynnik właśnie w skórce jabłka, czy w takiej haleczce na orzechu, czy w innych owocach. I wtedy jak chory uczulony na tą brzozę, a jeszcze o tym nie wie, bo małego dziecka nikt w tym kierunku nie bada, dotyka tej marchewki, czy tego jabłuszka, czy tej mieszanki, no to ma objawy czasem pieczenia w buzi, czasem puchnięcia wargi, ale głównie to jest takie uczucie przeszkody w gardle, jakby tam już ta blokada, ten alarm organizmu się odzywał. Czasem nazywamy to kluchą w gardle. Niektórzy niestety mylnie całkowicie nazywają to kluchą histeryczną albo psychiczną. To jest ewidentnie, ja to jako lekarz widzę ten obrzęk w tym miejscu. On na szczęście nie jest groźny, nie powoduje zazwyczaj wstrząsu czy jakichś cięższych objawów, ponieważ to białko, o którym mówimy, które występuje w tych pyłkach, które już zaczynają kwitnąć leszczyny obecnie i w brzozie głównie, i w tych jabłkach i tak dalej, to to białko ma taką właściwość jak wszystkie kwiatuszki polne, jest nietrwałe i więdnie, czyli przestaje szkodzić po ugotowaniu, po dłuższym przechowywaniu. I wystarczy powiedzieć,
I tu, panie profesorze, muszę pana zapytać o taką rzecz, bo to, co pan powiedział, jest niezmiernie ważne, bo żeby postawić prawidłową diagnozę, to musimy rozpoznać te objawy, to ktoś musi nam o tym powiedzieć, a dzieci nie powiedzą, bo przecież nie ma tu zewnętrznych objawów jak wysypka przy tej zgadze, prawda?
proszę.
Więc jak rozpoznać prawidłowo, że to jest zgaga i po czym?
Diagnoza musi być postawiona przez specjalistę, który się tym zajmuje, natomiast moim zdaniem jest znaleźć przyczynę tej choroby. I też mówię, że uważam, to jest ważne, bo wiele osób jest leczonych na zgagę, na refluks, bez próby nawet ustalenia, jaka jest przyczyna tego. No ma refluks, ma zgagę i koniec. I najwyżej się sprawdza, czy nie ma jakichś poważnych chorób w żołądku czy w jelitach. To jest też zawsze ważne. Natomiast mało ludzi poświęca uwagę temu, co je i jakie są tego skutki. A właśnie w tej chorobie, o której pani wymieniła, te skutki są takie, jak żeśmy powiedzieli, czy nieprzyjemne, po to, żeby człowiek nie jadł tego, co mu szkodzi. I to jest dość prosta zasada. Albo żeby ugotował i mu nie będzie szkodziło, żeby zrobił kompot, a nie sok. No, czyli jest to trochę kłótnia z dietetykami, ja sobie zdaję z tego sprawę, ale jeśli mówimy o tego rodzaju alergii natychmiastowej, to ta alergia dotyczy już nie 10%, tylko 30% co najmniej, a więc co trzeci człowiek na świecie w Polsce ma tą typu alergię na brzozę, a zatem część z nich ma również na jabłko, na orzecha, na wszystkie owoce zagraniczne, bo wszystkie te owoce mają tą samą ochronę.
Tak już wymyśliła przyroda czy Pan Bóg, że każda żywa istota, także roślinka ma jakieś swoje prawa i ochronę i czasem my na te ochrony reagujemy, na to, bo to są jakby takie antybiotyki roślinne, one się tym chronią, a my no to możemy być uczuleni i właśnie bywa to dość często, powiedziałbym nawet coraz częściej.
Więc żeby ustalić, co tak naprawdę dolega pacjentowi, to pacjent musi trafić do właściwego lekarza. Lekarz musi rozpoznać chorobę, postawić prawidłową diagnozę. Na ogół jest to, jak to jest dorosła osoba, to po rozmowie, po wywiadzie. No ale często bywa tak właśnie, że ta diagnoza jest stawiana nieprawidłowa. I co wtedy?
Tutaj jest następna ciekawa sprawa, powiedziała pani redaktor, diagnoza, czyli rozpoznanie. Otóż rozpoznanie budujemy w różny sposób. Podstawowa, ktoś zgłasza, że ma kaszel i rozpoznanie, że ma kaszel, ale może być rozpoznanie domyślne, że to jest kaszel z powodu zapalenia oskrzeli, albo z powodu gruźlicy, albo z powodu raka oskrzeli, albo z powodu wirusa, w tym COVID-u. Czyli objaw nie daje, ale
No bo kaszel to jest objaw.
tak, więc istnieje rozpoznanie objawowe, które wyjaśnia, co się dzieje. Jak nie wiemy, o jakiej chorobie świadczy ten objaw, na przykład kaszel, czy ten refluks, czy też zgaga, to wówczas robimy test, czy to wirus RSV, czy grypy, czy COVID-u, czy może jakaś jeszcze inna choroba, to nam pomaga wtedy zdjęcie płuc, czy inne subtelne badania. Tak czy inaczej jest to rozpoznanie według symptomów. Rzadziej, choć też się powinno to robić, szukamy przyczyny typu posiew z gardła, jakiś tam jest wirus, albo jaki alergen uczula, jaki pokarm szkodzi. I to już jest diagnoza przyczynowa. I mamy diagnozę objawów, z której buduje się nazwę tej choroby i to wszyscy rozumieją. I mamy diagnozę przyczyn tej choroby. Nie zawsze jest to możliwe, bo nie wszystkich chorób przyczynę miażdżycy na przykład nie znamy dokładnie, choć już teraz jesteśmy bliżej. I w tym refluksie jest też pewien takie zamieszanie. Nie jest dokładnie określone dla wszystkich lekarzy, nie jest oczywiste, że ta choroba może mieć na przykład tło alergiczne. Zresztą, jak powiedziałem, połowa przypadków ma tło alergiczne, a druga połowa ma inne tło i wtedy wystarczy rozpoznanie objawowe i leczenie objawowe. Natomiast kiedy uda się rozpoznać tą chorobę czy inną chorobę, nie tylko pod kątem objawów, jakie chory zgłasza lub jakie stwierdza lekarz, laboratorium, rentgen i tak dalej, to możemy leczyć przyczynowo, czyli wygaszać zapalenie w żołądku, czy zmieniać dietę, czy stosować immunoterapię alergiczną i tak dalej. Czyli chory uzyskuje następne ważne narzędzie, które pomoże mu wyjść z tej choroby na długo i skuteczniej niż doraźne branie jakichś leków na żołądek, czy nawet na alergię, czy na cokolwiek, tylko objawowych. To tym się różni myślenie lekarza i będę się cieszył, jak będą tak myśleli radiosłuchacze Radia Parada, od takich prostych diagnoz, weź tabletkę na ból, 3 razy silniejszą, wszystko ci minie. Bo Jak słucham takich reklam, to się zawsze niepokoję, że ktoś weźmie tabletkę jedną, drugą, piątą i ból, który jest sygnałem jakiejś choroby, nie wiadomo jakiej, może nowotworu, może jakiegoś zapalenia poważnego i on będzie się tymi tabletkami kurował, aż mu się nerki rozwalą, a w zasadzie nie wyleczy się. Więc tutaj dodanie do myślenia ludzi, radiosłuchaczy, pacjentów, pielęgniarek, lekarzy, tego myślenia o przyczynie choroby, a nie tylko sygnale, jaki ta przyczyna wywołuje, no jest takim nowoczesnym spojrzeniem na to nasze wzajemne odnoszenie się człowieka do choroby, choroby do człowieka.
No właśnie, panie profesorze, branie tabletek jest w tej chwili nagminne i tak naprawdę to tylko doraźnie uspokajamy sobie tą dolegliwość, która jest, ale ta przyczyna, która do tego doprowadziła, jest nieznana, bo skoro nie postawiono prawidłowej diagnozy, to niestety nie można tego wyleczyć. Jak leczyć w takim razie tą zgagę?
No właśnie ustalenie jak najdokładniejszej przyczyny. W przypadku COVID-u to badamy wariant tego wirusa, jaki obecnie panuje, czy jaki dotyczy tego pacjenta i wtedy troszkę inaczej prognozujemy, czy leczymy. W przypadku alergicznej zgagi czy alergicznego refluksu rozpoznajemy, czy to jabłko, czy marchewka, czy może seler, a może zupełnie co innego u tego pacjenta, krewetki, dajmy na to, uszkodzą, bo ma oprócz tego alergię na kurz domowy, w której żyją takie małe pajęczaki, które o dziwo mają wspólną jedną cechę zwaną tropomiozyną właśnie z tymi krewetkami. I jak to ustalimy, są różne badania z krwi, badania testowe, to wiemy, proszę pana, proszę pani, tego jednego się proszę wystrzegać i powinny objawy zniknąć. Jak objawy znikają, potwierdzenie diagnozy. Jak nie znikają, to się zastanawiamy, co jeszcze temu człowiekowi szkodzi, czy dobrze się postawi diagnozę, bo to stałe weryfikowanie, czyli stałe sprawdzanie postawionej diagnozy jest cechą nowoczesnej medycyny. Kiedyś się stawiało diagnozę i to było na lata. Dzisiaj niestety tak szybko się wiedza zmienia, że postawione dawniej rozpoznania są już coraz częściej przez następne pokolenia, czy nawet następnego lekarza zmieniane, udoskonalane, bo mamy nowe urządzenia, nowe testy, nowe jakieś endoskopy i to się tak powinno dziać. I tak się dzieje.
Panie profesorze, bardzo panu dziękuję za wszelkie informacje, które pan nam tutaj przekazał, uświadomił słuchaczy Radia Parada, mnie też. Gościem Radia Parada był profesor doktor habilitowany nauk medycznych Krzysztof Buczyłko, alergolog, laryngolog z Centrum Alergologii profesora Krzysztofa Buczyłko. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo Państwu i zdrowia życzę.
Forum Radia Rock Parada.